Siemaneczko, witajcie, ja jestem Arex i dzisiaj ze mną jest y, M C Combo kropka P L
Dzień dobry państwu.
i gramy w Blitz S G. Tak, na mapce dla par...
Coś nowego nie przepuszczam.
Tak, w ogóle ludzie, zanim obejrzycie ten odcinek, cofnijcie i zobaczcie, jaka epicka miniatura jest, po prostu. Robiłem ją trochę długo, ale ona dla mnie tak bekowo wyszła.
Arex, gdzie ty jesteś? Arex.
No, ja przy, ja przy skrzynkach, a ty nie? To nie to
Nie, <laughs> spadłem niechcący, bo laga.
A, no to nie, no to spoko. Lul, a jeszcze, gdzie ty poszłeś?
Ja jestem na dole, tutaj.
Na drzewku?
Nie.
To gdzie?
Blisko drzewka, o widzę ciebie.
Yo, me motherfucker.
Siema.
Ej, masz, dla, zebrałem, zabrałem, z myślą o tobie wziąłem kamienny miecz.
O dzięki.
A nie, ty masz, ty masz nas, nie, to ty mi daj lepiej kamienny miecz, a ja ci dam łuk i strzały.
A, uważaj! Szmata!
Klep go.
Szmata!
Ale on nic nie ma, wiesz?
Ale on mi dupę chciał sprzedać.
Dawaj, dawaj, klep go!
<laughs> Myślałem, że już dead.
Fuck, fuck, fuck. Pa, ja go z łapki sklepię, nie? Ej, no, ty, ja go rzuci, ja go waliłem w tej, z tej łapki.
Czekaj, czekaj. Dochodź, dochodzę.
Dobra, daj mi, daj mi, ty. O, dostałem już mnie, ale da, możesz mi dać ten miecz. Czekaj, ja ci dam.
A te, te, daj mi drewniaka.
Dobra, masz.
Drewniaka.
A ja wezmę to, to.
Oh yeah, dwa łuki.
Masz, masz buty ode mnie jeszcze w prezenciku.
Ej, patrz, ja mam łuk, a tam są dwa typy. O kurwa ma.
Ja mam, ja mam jednego diaksa, nie? To jak ma, jeszcze będziesz mieć...
Masz jedzenie? Daj jedzenie, bo kurde, ze mnie w łuku strzelają.
Gdzie? Bezi, uciekaj!
Aaa!
Bezi, plecy! Kryję ci plecy!
Ja, ja, ja uciekam, ja uciekam, nie, nie.
Fuck! Bezi, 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 uciekaj, ja cię kryję jakoś tam jeszcze.
Martyna, kurde, wytrzeb mi te muchy, co na mnie się dają.
Bezi, uciekaj! Ziomie, ja mam...
<laughs> Jeszcze tam jakiś typ jest.
Nie, dobra, ej, Bezi, Bezi, gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Nie bij się, nie bij się!
Zabiłem go! Zabiłem szmatę.
Ło!
Jest!
Bezi, Bezi! Bezi, stój!
Jedzenie!
Ile masz H P?
Diaksy!
Właśnie ja ci chciałem... Ile? Co? On miał diamenty?
Diaks!
Ja też mam diamenta, stary, mamy diamentowy miecz!
Ej. <laughs> Na początku?
Ale jestem... Masz, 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 bo ty masz mało H P. Daj mi tego diamenta, stary! Tam...
A to masz.
Crafting, crafting nam jest potrzebny.
I patyki, patyki.
Patyka to ja mam, patyka mam akurat.
czterdzieści jeden strzał.
Weź to postaw i skop sobie też, bo ty masz, mówisz, że masz mało jedzenia.
Dzięki. Ale ty o mnie dbasz.
Fuck. Ma, ja mam jeden, ma, mam crafting, ale dla V I P ów, kurde, tam na chyba tam, dobra, nie.
No tam, no tam jest na spawnie na pewno crafting, tam, tam na górze, dawaj parkour.
To dobra, to spróbujemy tam wbić jakoś. Czekaj chwilę z nim.
Ryzykujemy, nie bierzemy skrzynek, po prostu idziemy robić diaksa.
I tak, i tak w skrzynkach już nic nie ma, nie?
No właśnie.
O.
Już, już na pewno gracze lecą na te skrzynki jak...
Ciekawe, jak oni to rozrobili, bo zauważyłem, że jak tam na górze patrzysz do skrzynek, to tam jest o wiele więcej itemów niż w takich skrzynkach. W takich łatwych miejscach do dostępu. Tam na górze jest naj... Kurde, jest ten głupi sprint taki, taki mega.
Aaaa!
Wow. Jaki flow.
Dzisiaj nie jestem parkour.
Czekaj, ja tutaj jakoś... Ja tutaj coś tam próbuję.
Jakby co ja będę z łuku strzelał, mam większy dystans.
Dobra, to ty tam mnie kryj. Kryj tego gościa.
Kryję.
A, a ja idę na...
Zaraz kryję ciebie od tyłu.
A ja już, ja już jestem na miejscu na przykład gdzie...
A tutaj jest żelazny husie.
Ja, ja już jestem w miejscu, gdzie się ludzie spawnią, ale stąd jeszcze można spaść.
Ej, pomóż mi!
Nie mogę!
Na dole jest typek żelazny!
Uciek... Nie wie... Nie, no dobra.
On ma mało H P! Mało H P, zabiję go? Zabiję go? Zabiję go, patrz! On ma żelazny A K, zabiję go!
O, to dawaj. A ja mam diamentowy miecz. Diamentowy miecz.
Jest! Zabiłem go!
Huhu! O stary, a ja mam diamentowy miecz, stary. Faza, faza maga. Faza maga, lol.
Żelazne itemy, la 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 la.
Uhuhu. Ej, dasz mi, daj mi coś, daj mi coś.
Ale zajebiście.
O stary, a ja... Daj mi, ej, dasz mi coś od niego? A co to za miecz? O, słaby, ja mam diamentowy, stary.
O, łuk sportowy. Wreszcie. O, pancerz Sonika?
Wziąłem.
Pancerz Sonika.
Ej, jak, ej, masz strzały?
Pancerz Sonika. Ty uważaj, od tyłu biorą.
Ej, masz...
Yy, kurwa.
Ej, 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 dasz coś jeszcze? Dasz coś jeszcze?
E, strzały, ma, ja mam dużo strzał, ma, masz, łap.
Ale ej, a dasz, a dasz coś jeszcze, bo ja mam trochę no, słabe itemy.
E, masz łuk, masz tutaj, e, masz kamienny miecz, kamienny miecz masz.
Ale łuk mam, łuk mam. Jak ja mam diamentowy!
A, okej. No to
Ej, dasz mi coś seta jeszcze?
e, nie mam właśnie jeszcze tam, ja, ja mam tylko buty. Łap.
Dobra, dzięki.
Tam jeszcze spodnie są w tej kupie.
Spodnie nie mam. Idziemy do tego gościa.
Czekaj, tam jest, tam jest typ, zabiję go.
On też, on, on ma żelazną klatę, idziemy do niego, stary.
Ale teraz mamy epicki początek.
Diamentowy miecz.
Na Skywasek jakoś takiego początku. Ej, gdzie on kurwa jest?
Stary, a to jest początek, a ja już mam diaksowy set, ty masz prawie cały żelazny set. I ja mam dia y, diaks diaksowy miecz, nie set, sorry.
Czekaj ten, bo ten typ spierdolił, a ja mam drugi level, więc sobie po- postanowię coś zenchantować.
Yo, man. A wa ja nie mam w ogóle levelu. Ej, czekaj, ej, czekaj!
Jeden level, dobra.
Jeszcze jeden, zenchatuj mi miecz diamentowy na pierwszy.
Protection, protection. O.
Ej, miałeś mi na pierwszy level zenchantować mieczyk.
Kurwa, zapomniałem. <laughs> No ale dobra.
Ty kur...
Ale czekaj, o Blitzstar już, ale fajnie.
O, fuck.
Jest coś pod, pod tym?
Mogłem nie zaskakiwać jednak z góry, nie?
Ty pa, jakiś tam chujek jest. Szmata!
Wow, ale on ma, do, on ma też dobre...
Łap go w zęby! Ej, weź go w zęby!
Co? Próbuję, dawaj, ale ty też mi musisz pomóc. Tego... No właśnie, tylko tak...
Ju, kurwa! Ju, kurwa!
Pykaj go z tego łuku, pykaj go, pykaj go.
Ju.
Pykaj, może go skillasz nawet z łuku. Stary, on ma mało H P, jabłko je złote.
Jak kurwa? Jest, jest! A on ma koksa jeszcze! Dawaj, kilamy go, kilamy go!
Dobra.
On jest parkour, on jest parkour, on jest parkour. On, on już na dół złazi. On jest w wodzie.
Atakuję go, atakuję go, atakuję go.
Przegra.
Stary, wal go, wal go! dwa H P!
No, nie mogę trafić!
Fuck, a mnie cofa!
No, fuck, nie mogę trafić! Jest, trafiłem?
I, i, ej, no nie mogę go walnąć, czemu?
Czekaj, podejdę, podejdę, podejdę.
I pa! Czekaj.
Podchodzę.
Nie mogę w niego trafić.
I mój kill!
O yeah, bitches!
Jest! Wow!
Fuck you, motherfucker!
<laughs> Ja, takie S G mogą być cały czas, nie?
<laughs> Warto pomarzyć.
O stary. O stary. Mam jego, mam wszystko, co on miał.
Po prostu dzisiaj jest...
Czekaj, ja biorę te strzały. One się mogą przydać, to co on... Ty.
Nie no, dzisiaj jest fajne święto, no bo niedziela jest. <laughs>
<laughs> No, właśnie, dzisiaj jest jakieś tam, jakieś tam dzisiaj jest święto, zielony coś tam.
Nie.
Nie pamiętam co.
Zielona pagórka.
Jestem ministrantem, ale nie pamiętam, jakie jest dzisiaj święto.
O.
Mam, że... Ej, ej, chcesz żelazny miecz na sto jeden?
Okej. Dawaj. Ja mam kamienny na ostrość jeden.
Dobra, masz taki. Ja, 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 ja tutaj wywalam jeszcze trochę śmieci jego.
Ojej. Ale teraz jesteśmy O P, stary, jesteśmy O P. Jeszcze musimy iść na górę ten, po, po Blitzstara. I będziemy jeszcze bardziej O P.
No nie. Ale my mamy i ty. What the fuck, spójrz na mnie, spójrz na ciebie. Ej, stary, ej, ustaw się koło mnie, ustaw się koło mnie ze swoim mieczem. Stary, ja muszę zrobić screenshota tego momentu. Ja to muszę mieć uwiecznione.
<laughs>
Ja mam to uwiecznione na taśmie, jeszcze muszę mieć uwiecznione na, na zdjęciu.
Ja też muszę.
Już.
Ale już walnąłem parę ten screenshotów.
Uff. Ziomy, najlepsza runda, na jaką grałem na, bli na Blitzach ever.
Mam tylko trzy strzały.
Znaczy na nagraniu oczywiście, bo ja raz poza nagraniem miałem cały żelazny set i diamentowy miecz na...
Nie oszczędzałem.
Nie, to nie na Blitzach, tylko na S G, to jeszcze lepiej. Stary. Jaka faza, dwie osoby nam zostały do zabicia. Na deathma- cztery minuty do deathmatchu, tak w ogóle nie. Myślę, wy- myślę, że to wygramy.
Na pewno. No pakie E Q mamy, a to oni...
Ej, masz, jak, masz może złote jabłeczka?
Eee, kurde, nie mam.
Mi, mi, mi niepotrzebne za bardzo złote jabłka, ale wiesz, na deathmatch jakby.
Ale mam grzybki, fajnie. Ale nie mam.
Na deathmatch jakby co.
<laughs> Ale dobra, chodź ten. Po Blitzstara.
Dobra. Mój parkurowy skill. W ogóle muszę jakąś par...
O, Blitzstar, fajnie.
O, brawo.
Dobra, co tu mamy do wzięcia? X-Mana i... No chyba wziąłem X-Mana, co nie?
Weź expmana, expmana.
Dobra, X-Man i dobra, mam
Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, panie, panie, zenchantuj mi to i to.
jedenasty level, to możemy zrobić na większy level.
Nie, dobra, zenchantuj mi na pierwszy.
Chcesz?
Byle żeby...
Dobra. Aby było, co nie?
I to, i to, no tak. Łuk możesz na drugi, jak chcesz. Nie wiem. Miecz...
Na czwarty.
A...
O, ubrańki z Sharpness, czyli dłużej lepiej.
U, dobrze. A do czego jest unbreaking? Co to jest w ogóle unbreaking?
E, ubrańki to jest e, większa wytrzymałość.
A, no to... A, spoko.
I łuk na power, czekaj, lepiej mnie obserwuj, bo ja teraz sobie buty zenchantować na największy level.
Nie z... Dobra, dobra, kryję. Jak coś to... Ej, jeszcze mi zenchantuj klaty na pierwszy, please.
Okej.
Bo ona jest najlepsza z mojego setu.
Okay. Cesarza. Mam jeszcze dwa levele.
Dobra, z... no nie, mi już tak za bardzo nic nie potrzebne. Możesz... Co mi jeszcze możesz zenchantować? Spodenki możesz zenchantuj mi na pierwszy. Bo i więcej już mi nic nie potrzebne.
Dobra. Podaję. Kurde, na, na drugi, ale okej. <laughs>
Dobra.
Dobra.
Ale nie, no, na, na moim...
O stary, jaka faza.
Na moim teksturpaku tak ładnie ten, teraz wygląda, ja, ja, jak będę miał shadery, tak, takie ładne zaćmienie, co? No po prostu taki ładny zachód słońca.
A jakiego masz tekst T X T?
E, DokuCraft.
A, DokuCraft, na serio? W ogóle nie pamiętam.
No i... No przemyśl, przemyśl.
I- A, ja... Nie, czekaj, czekaj, pomyliło mi się z innym teksturpakiem DokuCraft. Z tym, jak on się tam nazywał, taki, taki toksyczny, mogę powiedzieć. Jakby wszystko było skażone.
So, są trzy rodzaje ten, e, Dark, Light i High.
Aha, spoko.
Ja gram na Light.
I co, fajny? A to myślałem, że to jest taki jakiś specjalny, a to tylko, że po prostu taki normalny teksturpak, czekaj.
O kurwa!
Ej, czekaj, bez i klikam na siebie kompasem, żeby to kompas nie będzie nam pokazywał siebie. Prawym. Dobra, i teraz...
No kliknąłem.
Czekaj, tam jest najbliższy gracz, dawaj, idziemy do najbliższego gracza, trzeba go skillać.
U, u mnie akurat nie, nie pokazuje, ale okej. Ale widzę, że dobrze idziemy.
Co, kompas... Czekaj.
Muszę zejść.
Ach, akurat chciałem na parkura właśnie skoczyć.
Ja.
Tere, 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 tere.
Ja, ja.
Fuck.
Muszę spalić tę miniaturkę.
O, o, dawaj, bez skacz.
Chcia, chciałbym ją tam y, wy, wydrukować sobie.
Dobra. Nie, nawet się nie opłaca. Możemy sobie chwilę poskakać, bo już tylko... Jeszcze mi minuta do deathmatchu, to już się nawet nie opłaca.
Oj. <laughs>
Bezi, wow.
Widzę, że Olusia do, idzie chyba w naszą stronę, albo się od nas oddala.
Czekaj. sto pięćdziesiąt...
Ja jak patrzę na ten kompas,
Nie, ona stoi, u mnie stoi w miejscu.
a to, a to chyba ja się tylko rus-, ruszam.
Pewnie ty się ruszysz.
No ja się tylko ruszam, okej.
Czekaj, czekaj.
Okay. Ja.
Nie, ona nie idzie w, nas, w naszą stronę. Ona chyba ma Z W, stoi w miejscu. Ja stoję sobie na spawnie, stary. O, lol!
Ja nie...
Z tej największej skrzynki na samym samym środku, tak ever środku, nic nie wzięli. Co za łby. Jaki fort! Zobacz, jak ja skoczyłem, jak ustałem na tym skrawku takiego bruku.
Lol. <laughs> Ha! Jestem.
Ja też. Czekaj, ja sam sobie wejść tu.
<laughs>
Jestem Bogiem.
O kurde, jeden H P, ja nie mogę, nie, nie, nie patrzyłem na głód akurat.
Naprawdę? Jed, jeden, jed, jedno serduszko masz?
No i na serduszku, kurde, muszę się najeść.
Stary, Boże. Stary, czterdzieści sekund masz.
Spokojnie się zregeneruje.
Dobra, ja czekam, stary. Ciekawe, czy, ciekawe, czy wygram, ciekawe, ciekawe.
Ja bym, ja... Ciekawe, no w końcu mamy soja. Kurde, ja, a,
A, i jeszcze, a jakie ity?
abym teraz na linię nie skoczył.
Ty, wygramy, wygramy, tylko my kontra Olusia jesteśmy. Ta.
No to fajnie, a, a potem my.
Ryba zginął. O stary, a coś myślę, że jeszcze ona, że ona jeszcze ten. Ona jeszcze ma Z W. <laughs>
Ja właśnie idę chyba w jej kierunku.
Hej, to by był, to by był naj, to byłyby najwie, największy bekowy koniec.
Że on, że on tak sobie stoi, a my, a my na nią lecimy.
To by była, no ona sobie stoi taka bekowa wygrana ever. Czekaj, czekaj, stój. Tak, ona ma Z W.
<laughs> Co, co ona się patrzy w kurczaka? No popatrz.
Dobra, to będzie naj, najgorsza wygrana ever, bo będziemy zabijać kogoś, kto ma Z W. Dawaj, z łuku ją ciśniemy.
I, tak, i tak nagle ten, z jak sobie mieczem, tak, tak ten po, podskakuje na nas.
I teraz ja chcę ją. Pum! Nice.
A teraz my, tak?
No.
Kurde, się, się boję, czekaj. Z, z, zjem rybę na szczęście.
No, ja też właśnie. No, a ja nie.
Dobra, szybko, bo się mapa zapada.
Nie, nie zapa- trzy, dwa, jeden, start.
Trzy. Hop, dwa razy!
O kurde!
Hop!
Ale ty mi, ale ty, jakim cudem ty mnie...
Hop!
Jak ty mnie, jak ty, jak ty mnie tak ciśniesz?
Nie spierdalaj!
Ej, ej, ale jakim cudem ty żela, jakim cudem ty mi tyle H P zadajesz żelaznym mieczem, lol.
Jest, wygrałem, bo miałem dwa P.
Ale dobra, i tak świetna, i tak to była i tak to była świetna arena, stary.
Pamiętasz? Moja taktyka. Skok dwa razy, skok dwa razy.
Ło.
No i do, i do tego byłem najgorszy, bo miałem ten, o jedno serduszko mnie, bo byłem snajperem, miałem żelazny miecz.
Dobra, bo ja uciekałem, dobra. Więc na tyle w tym odcinku, odcinek był zajomisty.
No.
Więc, na, więc y, mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie!
Come on, get loud, loud, let it out. Shout it out from the rooftops. Come on, get loud, till they shut us down. Come on, get loud, loud, let it out. Show me everything that you got. Come on, get loud, loud, I need you now.